Naprzeciwko siedzi Sapi. Sapir. To wygląda jak które? Jael Sapir. Przyjemnie jest grać z ludźmi z całego świata. Trefle muszę zgłosić, nie byłbym sobą. Przeciwnicy ostro dyskutują, że jeden miał otwarcie, a drugi miał czternaście. A kontra jest od trzynastu, razem dwadzieścia siedem. Ma rację, bo tam trzy trefle to mógł być tak zwany negat Herberta. Taki kolor jak po byku. Sześć lew w treflach mam i dwie pikowe to osiem. Czy co ja plutę? Cztery lewy w treflach i dwie pikowe to osiem. W takiej sytuacji, gdzie przeciwnicy ostro licytują, to musi, nie, to musi być szóstka. No dalej nie licytują. Wistuj part, no to ja wistuję. As, król i malutka. Dobrze, że w trefla nie zawistowałem. Chyba przeciwnicy uciekną. Się pokłócili. Mają ostrą wymianę. Milion. Teraz go pochwalił, że piękne trzykartowe uzupełnienie. Pyta go, jakim jesteś. Jakieś zwierzątko narysował. Obraża go, chyba go wyrzucę. Kto ma damę pik, ten bierze lewe. No i w trefla. No i w trefla poproszę. To zmusza mnie do zbicia króla kier. No zbiłem króla kier. Co mój ma drugą damę?
Nie miał drugiej damy. <clears throat> Inaczej nie zagrał w trefla. On przebijał od krótkiej, więc zyskał lewe. Rozgrywający. Kar nie mogę wrzucać, bo wyjaśnię sytuację w karach. Może wziąć dużo lew dzięki temu. Ten mu już uciekł, już go nie będzie pouczał. Nie będzie musiał go pouczać. Dziewiątka karo dobra, ale trzeba ściągnąć kiera. Brzydko go tam nazwał. Mojego usprawiedliwia, gdy ma same kiery. Ma. Bez jednej. Tym bardziej powinniśmy grać w, kier w trefle. Obaj uciekli. Się napije pika, yy, kawy. Poczekamy chwilę na przeciwników.
Stój otwórz. Przełóż, odwróć to do góry nogami. Odwróć to do góry nogami jeszcze.
Simply jest, Genel jest. Simply ekspert chyba z Chin. Genel ekspert private, jakiś kraj taki dziwny. No, masz trzy kiery, powiedz trzy kiery. Masz cztery kiery, powiedz cztery kiery.
Nie, nie ma takiej licytacji, nie będziesz grał. Od razu trzeba powiedzieć trzy karo, a nie denerwować mnie. A jak masz piki, to spasuj. Lewy karowe nie uciekną. O. A może przebije jednego pika. Tylko nie wiem, jak go przebije.
Nie musisz kupić małego.
Ten oszukiwał, że przebije.
I
Trzeba było spasować na dwa piki. No, król kier za impasem, dobrze wskoczył masą. Ten genel dobrze zagrał. <clears throat> Za dwieście wpadłem, bez dwóch. Nie, bez jednej. Nie, bez dwóch. Nie wyrzucę go. Wiem, jak on nie umie grać, to już go nie wyrzucę. I przegraliśmy pięć, no pewnie trzeba, bo braliśmy dwie karowe, kiero, dwie, dwie kierowe przy przebitce. Małe to mam, nie widzę tu. A, przy grze w piki braliśmy asa kier, jedną przebitkę, to drugą, dwie karowe, to pięć lew braliśmy. Trzy piki już wpadali. Nie uciekł. Przegraliśmy, bo na cztery piki wpadali. No. Blok się licytuje raz. Nie miał prawa powiedzieć trzy karo.
Ja miałem prawo spróbować dwa kiery, choć po bloku blokiem się nie w-, generalnie nie wchodzi, ale te moje kiery to było pięć lew przy grze w kierach. Tylko musiałem przez kara grać, bo mi odsłoniny nie mogłem kierów ściągnąć. Gdybym ściągnął kiery, to bym to wygrał. A przy grze w kara bym to wygrał też nie. Brali dwie pikowe, dwie treflowe i króla kier. Króla kier mógłbym wyimpasować przy grze w karach. Kobre Ola. Bułgaria. Poszedł. No i dobrze. Z, kiedy baś grałem chyba. Piotr. Oj, witaj Piotrze. Piotr to bardzo ładne imię, ale ulubiony. Piotr Czechowicz, Poland. Był taki kapitan Czechowicz kiedyś i, i Mieczysław Czechowicz był. <clears throat> Pamiętam, jak Mieczysław Czechowicz kiedyś w teleturnieju Wielka Gra, jeszcze w Pałacu Kultury, startował i prowadzący zadał mu pytanie, jak się nazywa najwyższy, gramy o pięćdziesiąt złotych, jak się nazywa najwyższy budynek w Polsce, w którym się obecnie znajdujemy? Pałac Kultury i Nauki. Wygrał pan pięćdziesiąt złotych. Czy gra pan dalej? Nie, dziękuję. A ktoś powiedział do widzenia. Ejku. Tania przyszła. Tania Mkabe, Australia, doświadczona, trzy tysiące loginsów. No bardzo ładnie. No, gramy. Kobra, ale wyrzucę zaraz. Dlatego wyrzuciłem, bo nie licytuję. Od razu ruszyło. No dawaj. Jeden pik. Mam tylko dziesięć, to może być jedenaście, na trzy by za to za mało. Chyba tego powinienem wyrzucić. Nie miał na otwarcie trzecioręczne.
A miał na wejście po licytacji przeciwników. Nie miał bloku. Dwa kiery. A ty co? Masz króla? Dobrze, że w piki nie gramy. Nie. <clears throat> Król był w impasie, Taniu. Tania zawistowała w pustego asa. Nie zawistowała w uzgodniony kolor partnera, gdzie ma asa. Puściła Tania lewe pikową. Ja bym zagrał w damę pik, bym wyimpasował. Oho, ho, ho. Moja Zocho. Król kara. Chyba że Tania ma. No to nawet jak Tania ma drugiego. Wygląda, jakby Tania miała drugiego pika. No to przebijaj, Tania. No nie, no dobrze. Masz, Tania, na promocji. Jeszcze dwie treflowe nam się należą. No Tania, masz damę karo? No. Bic też nie umie. Ani licytować nie umie, ani rozgrywać nie umie. Puść, nie bij mojego króla. Wyszedłem w króla, bo by wzięła asę, o, o waleta już nie bierzesz, Tania, no coś ty. Ech. To najlepiej Gib z nas wszystkich gra w tego brydża. Gram z takimi, co nie umieją grać i nie mam karty. Kobra Ola znowu przyszła. Akis. Co ta Kobra Ola ciągle przyszła? Będzie licytować. O, teraz licytuje Kobra Ola. Ola Kobra.
Teraz Tania nie licytuje. No ja nie mogę licytować. Dwa walety i dama to nie za dużo. Weszła na drugim walecie weszła. Na piątym walecie. Kier. Jakiś obłęd brydżowy. No, to jest pięć, to jest sześć kierów i pięć pików. Sześć kierów i pięć pików. Innej licytacji nie ma. Na kontry nie mam. No gram na przebitkę. Nie przebiję. O, z gibem gram. O, mam naturalną lewę atutową. Nie przebiję. I to moje jedyne zasługi. No i co teraz? W trefla. Mhm. Dlaczego w dziesiątkę? Któż to wie? No graj w kiera. W karo. O, uh-huh. Dlaczego dziewiątkę karo rzuciła? Aha, bo to gib. No mam szansę wziąć lewe na waleta pik, ale numer nie mam szansy. Czy można było to obłożyć? Nie bardzo.
Przeciwników nie mam. Jak mam kartę jak po byku, no jest. I uciekł, bo nie ma karty. No tak, nie będę miał z kim grać tego. Mam raz, dwa, trzy, dziesięć lat z ręki mam. Trzy przegrywające. No z przeciwka jest przeciwnik, ale ten z prawej uciekł. Też już go nie ma. Sam zostałem na... Nie, no co to? Dlaczego ja go nie widzę profilu mu? Other. O, jest Kailin i Jimmy. I Jimmy. Dawaj. Kailin uciekła, Kailin znowu weszła. Co to jest? Other, a Jimmy Other. Ale to Filip. No tutaj nikt nie chce grać, no bo same blotki, no to się dziwicie ludzie. Ja mam kartę jak po byku. Tylko pików nie licytuj. No uciekł. Zaspasował i uciekł. Coś strasznego. Tu jeden o, o, najpierw pouczał, a potem mu na końcu napisał, jaki, jakiej rasy psem jesteś. Przeciwnikowi napisał. Spasował. No ktoś musi licytować, bo przecież ktoś ma piki. Mhm.
Ja muszę sobie zmierzyć ciśnienie.
Niech gada, niech gada, mi to nie przeszkadza. Małgosiu, no tu se zmierz. <clears throat> Dyrektor techniczny będzie mierzył ciśnienie z, z gadającym komentarzem. I co się dzieje? No, licytuj and off. Mam go wyrzucić.
Ma kiepskie połączenie.
No to dzisiaj wszyscy mają kiepskie połączenie. Wyrzuciłem go. Dwa piki. O.
No sześć się wygrywa. Chociaż może nie sześć. Gdzie ja tam muszę przejść? Tam nie muszę przechodzić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Cztery.
Dlaczego nie gracie czterech?
Pięć karo gramy. Siedem. Muszę jeszcze raz pociągnąć, nie będę przebijał. W razie czego ustawimy przymus na dziesiątkę kier i na trefla. No i na asa króla pik przy okazji. O, trefl poleciał. Jeszcze jeden trefl poleciał. Jak Jimmy można wyrzucać trefle? Wyrzuć jeszcze jednego. Jak można kiera wyrzucić? Jak można trefla wyrzucić? O, dziesiątka kier się odstała, ale, ale trefli chłopaki już nie mają. Mogłem piątką wziąć. Dowcipnie, ale ja nie jestem dowcipny. Pięknie wygrałem.